Siema, jesteśmy po Joyride Days. Dopraliśmy już wszystkie bety, bo było strasznie błotnisto. Domyliśmy rowery. Zakot cały czas leje i więc lecimy do Bukowinki. <laughs> No w Bukowince też leje, bo to jest tylko...
W Bukowinie na klinie.
W Bukowinie na klinie jest tylko pół godzinki od Zakopanego, no ale jedziemy tam na trasę Mariusza Bry i ekipy z Bukowiny. No coś pośmigać. Elo.
I co ty gadasz, że leje, jak ja wycieraczki musiałem wyłączyć?
Szwagier, no wiadomo, że tu jest trasa, no.
No już jest chopa.
Tak?
Dobrze, full face'a wziąłem. Jak chcesz kogoś nagrywać z przodu, to ten.
Wiecie, o co chodzi? Jest taki dzień w roku, że wszystkie twoje bety są mokre i ubierasz wtedy tak. Stare buty, stare skarpetki i stary kask. W tym miejscu, gdzie stoimy, są trzy trasy. Tak, jest nas trójka dzisiaj. I się rychtujemy do zjazdu. Coś tu.
A kurde. Dokładnie. Sekcja ciekawostek z szwagrem. Z tego, że jesteśmy na Podtatrzu i większość drzew to tu świerki, a świerki to nie zapuszczają głęboko korzeni. To na każdych trasach jest bardzo dużo korzeni.
Dobra, szwagier, pokażę tutaj.
Zobaczcie, tutaj ten winkiel jest tak wysypany korzeniami.
Patrzcie, patrzcie, jakie tu jest korzeń.
Pyk.
Teraz jechaliśmy czym? Harpaganem?
No.
<laughs>
A tak, jechaliśmy Harpagem.
Pietras! Są grzyby?
To jest?
Są grzyby?
Nie szukałem, nie miałem czasu. I zaraz w lewo będzie odbijać.
Idzie z tych stoła, ja się nie łodziała. Idzie z tych stoła, ja się nie łodziała. I no paseckę, i no paseckę, i no paseckę, bo się nie spodziewała. I no paseckę, i no paseckę, i no paseckę, bo się nie spodziewała.
Idzie des, stanął na dolinie. Idzie des, stanął na dolinie.
Dobra, chłopy, odpalam Trailfoxa już, czekaj.
A nie tam?
A mi się wydaje, że sobie szło tam.
Jedźmy tam, też fajer.
Ale czekaj, czekaj, mordo! Bo to mam Trailfoxa, żeby na niego popatrzeć. Chyba idzie tu w dół.
Ja potem mam grzeczny, żeby mi przemógł.
Kameruje?
Kameruję, no.
Dobra, Piotra zjedziesz. Super. Kurwa, nie zdążę się. Nic nie widzę, chłopie.
A, no mam super. Jak dzisiaj balon, Janicek?
No jest kozak.
Kozak.
Recenzentem chyba.
No ja jestem recenzentem miejscówek tutaj lokalnych. Makłowicz w podróży. <laughs> Nie, jest mega szczepnie, jest mega fajnie. Jedziemy dalej. Na co jedziemy? Breaking point. Punkt zwrotny naszej kariery. Czyli ostatni zjazd i do chałupy.